Siema, z tej strony TheGamer, zapraszam was na oglądanie kolejnego odcinka na moim kanale. Yy, na sam początek poproszę cię, byczku, o zalajkowanie i zasubskrybowanie tego kanału z dzwoneczkiem, by żaden kolejny film ciebie w przyszłości nie ominął z tego kanału. Też yy, właśnie zostaw lajkacza pod tym filmem, najlepiej też poglądaj inne moje odcinki. E, a też ten, wpadnijcie na mojego Discorda, e, link w opisie, jest bardzo dużo kanałów e, przeróżnych, miłe community, miła administracja. Jest kanał też z propozycjami i powiadomieniami. Jeżeli chcesz dawać powi- powiadomienia szybciej, to wpadaj śmiało na Discorda mojego. Jak chcesz mieć jakieś, jak masz jakąś propozycję na nowy film w kolejnym odcinku, to też wpadaj śmiało, wbijaj na kanał z propozycjami, pisz swoją propozycję, a może twój pomysł zostanie zrealizowany w następnym odcinku, a ja bez zbędnego przedłużenia mogę was zaprosić już na oglądanie yy, no, mojego odcinka z The Bridge'a. Jesteśmy na pierwszej rundce, jesteśmy na tej takiej mapce, yy, no powiem szczerze, Pistony, takie powiem szczerze, to jest z parkurem, ale yy, ja lubię bardzo parkour, ale zbytnio na takiej mapce nie lubię jakoś grać. Jakąś prostą drogę wolę mieć. Dobra, dobra, lec, dobra, dobra, już bez gadania w sumie. Dobra, lecimy. Ym, zobaczymy jak to pójdzie, ale no nie, to ty, dobra, by, mm, zepchałem ją, dobra. Przynajmniej, przynajmniej ją zepchałem, zawsze się to coś liczy. E, dobra, no nie no, ej, o, o, dobra, zrzucona. Teraz jem se gapsa. A, tutaj postawię, nie, dobra, co ja robię? Może, nie, czy ja to wy, wygram? Dobra, spadła. Na szczęście, na szczęście nie sklaczowała. Jakby, jakby sklaczowała, to bym miał troszeczkę smutek. Smutno to było. Dobra, lecę tędy. Patrzcie, ona nawet... Co jest? Ale dostałem ciosa. Oj, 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 nie, o nie, o nie, o nie, tędy, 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 i, i zabijam pa, pyk, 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 i nie ma jej. Dobra, lecimy, lecimy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. E, no i moje skakanie poszło na, no powiem szczerze, niezbyt, niezbyt. Ej, ona też skoczyła za mną w ogóle. Dobra, lecę tędy. Ło, o, lecę, lecę, szybko tędy, tędy, szybko parkour, szybko. I, i no co? Ale mi ona, ale ona mi dała ten ciosa. A dała mi ciosa, dała. Zrzucę? Nie zrzuciłem. O nie. Kurde. O, dobra. Dobra, dobra. I ten szybki małysz. <laughs> Szybki małysz nad łbem. O nie, co ja robię w ogóle? Chciałem taki blo blokę tam postawić. Ale dobra, przynajmniej skoczyłem. Liczy się zawsze pierwszy punkt. Zobaczymy, yy, ile ten, jak, yy, jak to będzie, ta rundka. Ona to zbiera. Znowu mały zrobiony. Dobra.
Dobra. Co jest? Co jest? Ej, ona mnie z kilofa bije. Dobra, spa... No i aha. Zginąłem z kilofa. O nie. A, no to nieźle. W ogóle ten, zmieniłem sobie launcher, nie wiem czy zauważyliście, zmieniłem sobie launcher, w ogóle napiszcie w komentarzu jakiego wy launchera używacie, z chęcią poczytam. E, a jak napiszecie sobie ten, w, jak napiszecie w komentarzu złote jabłko, to przypnę wam serduszko. E, a my lecimy dalej, dobra, szybki tutaj ten. Nie, nie, tu się nie da, a, nie da się tu stawiać, dobra. No to nieźle. Dobra, le, no to lecimy dalej. Ona niszczy. Aha. Naprawdę, i naprawdę ona, ona chce niszczyć tamto. To jest tak, taka trata czasu. Proszę, no zepchaj ją. Po jak ją ominąłem, ona nawet się tego nie spodziewała chyba, nie. No ja chyba się nie spodziewałem, że się zablokuje tam. No cóż. Dobra. Ale kom... O, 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 dostała. W ogóle ona z kilofa biła. Dobra, muszę zjeść. Jeszcze muszę zjeść, dobra. Szybki małysz. Dobra, i kolejny punkcik. Ja, ja, oj, utrzymam się, utrzymałem się jeszcze. Nie, ale dostałem ciosa, nie, utrzymam się, utrzymałem się. Nie, i się już nie utrzymałem. Utrzymałem się jak liść na wodzie. Ona to niszczy. Ej, ja to wykorzystam teraz, patrzcie teraz. Ona nawet się tego nie spodziewa, patrz, pójdę sobie drugą stroną. I pyk. <laughs> Niepotrzebnie ona niszczy, naprawdę. Nie rozumiem, po co ona to niszczyła, naprawdę. Ej, powiem tak, że... O nie. Że, powiem tak, że spadnę i spadłem. Eee, ten. Powiem szczerze, że... O, o, dobra, ale to i drifta zrobiłem przez chwilę, dobra. Tutaj, tędy, o nie. O nie, dobra. No to Gucio, poszło... Poszedł punkt tam, o dobra. Ja tędy, skoczy, skoczenie małysza, tutaj, tędy, zrobienie parkura szybkiego, pyk i, i punkt kolejny zaliczony, dobra. E, trzy punkty u mnie były, ona jeszcze ma zero, ty, kiedy ona do, do, dojdzie do mnie? Ej, za szybki jestem. Naprawdę.
Nope.
O. <laughs> Co ja zro... Nie, ale ja byłem zły teraz. Weź tam w ogóle na ten, napiszcie w komentarzu i tam, na, ja nie wiem, serduszko i tam napiszcie czy coś. Nie wiem, wyślijcie. Żeby było jej miło. Bo tak sądzę, że chyba ona przegra. Bo ja teraz chyba skoczę. Uda mi się skoczyć? Ona, o nie, ona przyszła. Przyszła tutaj, dobra. Ale dobra, przynajmniej mam punkta. No, no wie, widzicie, co się dzieje. Weźcie tam, napiszcie serduszko w komentarzu. E, będzie jej bardzo miło.
Dobra, lecimy dalej. No nie, patrzcie teraz. No i koniec, dobra. No to zapraszam was chyba no, no kolejnej rundeczki. E, trochę przykro mi się zrobiło teraz, ale no dobra, lecimy do kolejnej rundki. Dobra, jesteśmy na kolejnej rundce. E, to ta mapa mi się teraz bardziej podoba. Ta jest taka, taka prosta i w ogóle, i w ogóle ładna też, wy, ładnie wygląda e, ten. Dobra, już się zaczyna. O, dobra. Dobra, dobra. I może teraz wygra. Teraz może wygra. Zobaczymy. Yy, dobra. Na łeb skoczyłem, dobra, cyk. I lecimy. Lecimy, skaczemy, patrzcie, pyk. I pierwszy punkt zdobyty. Mhm. Dobra, lecimy dalej. O kurde, kurde. O kurde, kurde, nie, to nie. Dobra, o, dobra, zjem gapsa zdążę? Zdążyłem, dobra. Ono mnie z kilofa rypie. Ty, ej, no, to jest takie, to jest ta, co jest? Cyk. Nie, trzy serca, trzy serca. I, i dobra, dobry parkour mi wyszedł, dobra. I kolejny punkt zdobyty, dobra. Nie wiem, zobaczymy. Ej, czy ona wygra teraz, czy ja wygram? Znowu. Gdzie ona jest? Ej, ona tam mi zabudowywuje. Nie! Aha, no to niezły bloczek. Nie wiem, co ja w ogóle, co ja chciałem zrobić tam, ale ona tam mi zabudowywuje. Dobra, i szybko, uciekam tędy, uciekam. Szybko. Dobra. Ej, udało mi się, ale, ale bym ten, miał, miał, miałem dwa życia chyba. Nie wiem, czekaj. Dobra, taki stresik, te, taki coś był. Ja też z kilofa ją biorę. Pa. Kilofika zrobione, dobra. Łe! Co mnie pani bije? Proszę mnie tak nie bić.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
<coughs> Dobra. Yy, nie wiem, skakać? Skakać czy nie skakać? Dobra, skoczę. <clears throat> Dobra, i jeszcze jeden punkt. Ej, no nie, no ja znowu to wygram. A, <laughs> no to nieźle. <laughs> Ona też skoczyła, nie. O nie. Ona też skoczyła. No to, no to nieźle. Dobra, cyk. Ty, ona sklaczowała. Nie, nie sklaczowała. Czemu się wydawała? No tam dała, dała takie dwa bloki. Teraz tędy polecę. Łop! O, dosta dostałem, dostałem, dostałem. Dobra, dobra, dobra. Y, szybko tutaj. Szybko, kil kilofem. Szybko, szybko, proszę, proszę. Szybko, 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 szybko. Tak, tak, tak. Dobra, szybko zabuduję, szybko. Dobra.
Dobra, wygrana i kolejna arenka. Dobra. Ja. Dobra, może kolejna arenka będzie dla niej bardziej łaskawa. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence e, ciasta. A, i spadliśmy, znaczy torty, sorry. Sorry, ma, nie, nie, to, nie ciasto, tylko torty. Dobra, ym, powiem tak, szczerze, y, mogliby to bardziej tutaj polepszyć. W sensie ten środek taki, y, spychamy się ciągle, spychaliśmy się ciągle, więc... E, dobra, lecimy i to, to zakładam, że już może być taka arenka, która może wygrać. Bo dwa, po, trzy pod rząd arenki nie mogę wygrać, naprawdę.
Nope.
Ja tutaj w ogóle zakleję, o dobra. E, ja w ogóle ten... Hmm. E, o dobra. <laughs> Mogę spać, powiem szczerze, miałaby większe szanse, że mnie zabije. Ale dobra, ska- i... A nie, strzela do mnie z łuku, ty, ty typie, ty piaro, ty. Ty, co ty robisz? Co ty robisz? Weź, co ty, co ty pierdzielasz? E, dobra. Dobra, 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 lecimy. I tak, e, teraz pró- spróbuję z nią wygrać. Ech. Spró- ale to spróbuję, ale trzy, trzy arenki pod rząd to wiecie, to niezbyt. Ej, w sumie niepotrzebnie ją tak spycham w ogóle. Chyba niepotrzebnie będę ją tak spychać, bo <clears throat> bo tu nie ma potrzeby w ogóle. Ona traci bardziej czas, jak ona tak by się budowała. Yy, dobra, niech to. Przynajmniej ją zrzucić trzeba. Dobra, zrzuciłem ją. O, dostał ciosa. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O nie, ale ona misję samobójczą zrobiła, ty. Ale zrobiła skok, skok wiary. <laughs> Skok wiary zrobiła. Hmm. Kto grał sobie w Assassina, to wie, o co chodzi.
Nope.
Yy, I to też był skok wiary, który nie powiódł się chyba. <clears throat> Ale byłem niemiły, dobra. Yy, ten, dobra, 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 yy, szybko, szybko, szybko. Yy, yy, Adam Małysz zrobiony i dobra. Adam Małysz został zrobiony wcześniej. Yy, teraz biliśmy się i teraz się, teraz chciałem coś w ogóle zrobić, ale nie wiem co, więc nie zwracajcie na to uwagi. E, dobra, lecimy dalej. Hmm, zrzucona, zrzucona, dobra. E, jabłko, trapik może? No i Gucio trapik, kurde, nie zdążyłem. Za blisko byłem. Dobra, i cyk. Yy, zabijmy ją, zabijmy szybko, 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 na dół, na dół, na dół. O, dobra. Yy, szybko, szybko, szybko. O, ale dostała ciosa, dobra. Lecę, lecę, zdążę. Skoczyć, skoczyć, zdążę. I...
Nope.
Dobra, czekaj, czekaj, zjem sobie gapsa. I pa, i... i... Pyk.
Nope.
<laughs> Dobra, dobra. O nie, przemyślała to. Kurde, ale, ale to... Ja tego nie przemyślałem, że ona to przemyśli. Naprawdę.
E, aha, okej. Dobra, dobra, le, y, ona, dobra, leć. W dół. W dół leć. Leć do góry. Leć do góry. <laughs> Leć do góry. <laughs> Dobra, żartuję, ja żartuję. Leć, leć w dół. Tak po, powinno być. Co jest? Ej, on dostałem ciosa od niej. To jeszcze skillofa w ogóle, bo ona chyba skopywała blok i idealnie kiedy ja skoczyłem, to ona skopała blok i nie walnęła. To nieźle. <clears throat> No to nieźle, dobra. Mm. Yy, szybko i, i Gucio, Gucio, skocz, Piotrek, nie, nie, no i myślałem, że w ogóle dziurę, że w dziurę wpadnę, ale nie udało się. Wydawało mi się, że tam jakoś, nie wiem, tak dziwnie, dobra. Lecimy dalej, dobra, to szybko zabuduję, szybko gapsa i nie zjadłem gapsa. I ja.
Silhouettes of you are like a taunt.
Kurde, ja tylko sobie pochrupałem sobie to chyba jabłko.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Ja sobie chyba to pochrupałem jabłuszko.
I can feel the sweat inside my palm.
Dobra, mam jeden punkt, szybko tutaj...
Play with me like cats and a string.
A, to się bloków nie da stawiać. Normalnie, ale bym miał bekę z nim.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Dobra. Hmm.
You don't ever wanna set me free.
Szybko Adama Małysza zrobię znowu.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Eee, a.
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
No ja nie wiem, co ja chciałem zrobić. Tam, dobra.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Eee, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Kurde, ospadła. Dobra. Mam, to jest szansa, to jest szansa.
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
O, dobra. To jest dopiero jeden punkt.
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Eee, I chyba zakładam, że ona teraz zdobędzie ten punkt. No, zdobędzie ten punkt, ona jest bliżej. No i zdobyła ten punkt. Ja. Ale byłem blisko, byłem bardzo, bardzo blisko, powiem szczerze. Dobra. Aha, dobra. Ona tam chyba nie spadła. Teraz skoczyła. I ja teraz skoczyłem też, do, zdoby-, zdobywając punkt.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Mm, dobra. Mm, dobra, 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 dobra.
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
No nie, dobra. Kurde.
I feel like when I'm with you I'm losing.
No nie, i teraz do góry łuk.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
No nie, ej, ale, ale dobra, to było w ogóle... Co ja robię? A. No to nieźle, co ja zrobiłem?
Was it me? Is it me? Am I deluded?
Jakby to nie opłacało mi się w ogóle, ale dwa dwa jest, więc nie musimy się jeszcze martwić zbytnio.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Jakby było, kurde, więcej, to może ten, to może muszę, musiałbym się martwić.
When I'm alone with you, I never feel lucid.
O, spadło. Chyba, chyba wpadła w tą dziurę tutaj.
I wish I wasn't struck by Cupid.
No cóż, dobra.
I wish when I first saw you, I knew this.
Trzeba patrzeć pod nogi czy coś.
When I'm with you, I feel so useless.
Hmm, o dobra, lecimy.
I feel diluted, my heart's been wounded.
Ona też chyba leci.
Mm, dobra. Kolejny punkcik zdobyty, zdobyty, ale teraz jest bardzo ciężko z nią.
Know just what you want. You, I don't ever feel calm.
Może naprawdę to była tamte rozgrzewkowe takie run-, rundki.
Play with me like cats and
Nie! Kurde, wiecie co ja tutaj chciałem zrobić? Jak tam mieczykiem walnąłem w tą glebę, to ja chciałem, znaczy tego bloka, to ten. To ja ogólnie chciałem tam bloka postawić, tylko nie wybrałem jakoś na pasku. Dobra. Górą leć, dobra. E, <laughs> ale dostała ciosa. To było takie normalnie sto I Q. A to w ogóle było na minusie chyba teraz. Aha. Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czy ona nie przeżyła? Gdzie ona jest? A tam jest! Dobra, to lecę to nią, po nią. O nie, nie, on, nie, skoczy. Dobra, cyk. Tak, spadła tutaj na, na ten. No i dobra, spadła ogółem, dobra. Ogółem spadła na dół, dobra. Dobra, tutaj papyk i lecimy na nią. Lecimy. Dostaje, o, ale, ale dostała ciosa. A do już, no nie. Nie udało, nie udało mi się, ale dobra. Tu postawiłem bloka szybko. Tu zjem sobie jeszcze gapsika. Dobra, zjadłem. I co jest? A ona mi skopała to. Kurde, a dobra, spadła. Dobra, spadła. Yy, nie no, teraz mamy tak, mam tak ciężko z nią jakoś. Ej, blokiem chyba trzymał. No cóż. No cóż, to w sumie dla mnie w tej chwili. Dobra, yy, lecimy. Nie poddajemy się. Nie, nie można się poddawać w życiu. Eee, dobra, tutaj. O, o, no i Gucio w sumie myszka nie spierdzieliła, dobra. O. Co my tu mamy? Dobra, szybko. Eee, yy, dobra, udało mi się, dobra. Zjem szybko, zjem szybko. Dobra, udało mi się. I, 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 i dawaj, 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 dawaj. Nie, rzuciła mnie. Kurde, dobra, nie, no, łuk? A.
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
No nie. No i, no i Gucio, nawet i strzała nie pomogła. Jakby miała mniej życia, to jakbym trafił, to pewnie bym zgi-, to by pewnie zginęła. Jakby miała takie dwa, trzy serca, to chyba powinna zginąć. Nie jestem pewny zbytnio, ale chyba jakoś, jakoś chyba powinna zginąć. Dobra, teraz ja zrobię Adama Młysza, o, pyk. <clears throat> Dobra. Dobra, jeden jeden punkt, dobra. Teraz jest walka normalnie, złot, złoty punkt jest teraz. Normalnie, złoty punkcik.
Nie ma. Na dół. Do Wojda. Dobra, tędy polecę. I Gucia w sumie mi wyszło. Dobra. Never mind, never mind. Dobra. Hmm. I ona chyba też spada. O nie. Ty chyba ta, bo, bo nie wiem, co ona tam chciała zrobić. Dobra, lecę. No nie. O, dostałem od niej ciosa i spadłem znowu. Ja nie mogę, jak ja nie lubię tego. Mm, Dobra, o nie. No i dobra, i chyba teraz mam przegraną arenkę. Nie, ona, nie, ona wygra. No i wygrała.
Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście w tym odcinku. E, Zostawcie subika, jeżeli nie zostawiliście lajkacza, wpadnijcie na Discorda, napiszcie jakiś miły komentarz. A w sumie powiem tylko tyle, że dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Do usłyszenia.